Ale to śmierdzi.
A jest...
Albo na to... Hej, hej, cześć, witamy ponownie na kolejnym odcinku kanału Kotkowski To Go, gdzie poznajemy wspólnie świat, smaki, krajobrazy, wszystko co najfajniejsze. W tym odcinku gościnnie z Wiktorią i Alą będziemy testować coś, na co wielu z was liczyło, o co prosiliście, co właściwie było poniekąd celem tego wyjazdu do Tajlandii, a mianowicie to, czyli co? Durian!
Durian!
Wielki test duriana.
Dokładnie. Wielki hit tego wyjazdu, czyli wielki test duriana. Tak, jeszcze nie jedliśmy duriana. A, tak, z durianem w ogóle tak. A, patrzę na stoisku, a że tam za sto dwadzieścia chyba są, nie? I podchodzę i mówię e, babeczce, że no dobra, że spoko, że, że za sto wezmę, nie?
Sto batów.
No, że za sto batów. A ona mi pokazuje, ale że tu są takie za sto. No, kuźwa, no. No nie kupię tak bez targowania się, no to męczę ją, żeby to, tego za sto dwadzieścia średniego kupiła mi za sto, a nie, że kupię tego, no, no, a nie, że kupię tego, co jest za sto, za sto.
Sprzedała.
No chwilę się pomęczyliśmy i w końcu puściła mnie tym, co był pierwotnie za sto dwadzieścia, za sto batów, no i mamy go tutaj. E, jakie pierwsze wrażenie?
Musicie siedzieć.
Bo warto powiedzieć, że sto batów to jest niecałe dziesięć złotych.
A.
Bo nie wszyscy ludzie znają tą walutę.
Okej, czyli właściwie tą porcję duriana kupiliśmy gdzieś tak w przeliczeniu na polskie, te sto batów to jest jakieś tam koło dziesięć złotych, nie? Waga tego to jest porównywalna do, nie wiem, dwóch, trzech smartfonów. No, no i jakie są pierwsze wrażenia właściwie? Leży w to w tym pokoju i co?
Śmierdzi.
No.
Jest to zapach, którego nie da się porównać do innego, bo jest to jakby fuzja różnych zapachów. Trochę ananasa, trochę smalcu, trochę cebuli, trochę padliny, trochę wątróbki. No, jest trochę słodkie, trochę mięsne, no jakby...
Takie pomieszane.
Ogólnie ciężko z tym wytrzymać, bo to jest zapakowane, e, ale ten zapach się po prostu no, no przedostaje i
No.
Ciekawostka jest taka, że generalnie w krajach azjatyckich, nie wiem czy we wszystkich, ale na przykład w Tajlandii jest zakaz przewożenia duriana w środkach transportu. Nie wsiądziecie z durianem do e, kolejki miejskiej, do autobusu, do taksówki.
autobusu.
Po prostu was wyproszą. Czy to o czymś świadczy?
Du, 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 du.
Dokładnie, warto na, e, zaznaczyć, że test jest przeprowadzony w kontrolowanych warunkach pod okiem pani dietetyk. E, będzie to test, or, to test, or, to test organoleptyczny.
<laughs> Zapomniałam. <laughs>
No, będzie to test organoleptyczny, który polega na...
E, generalnie bada się pięć zmysłów. Czekajcie, czy teraz sobie wszystkie pięć przypomnę, jak coś to mi pomożecie. Przede wszystkim zapach, barwa, konsystencja, smak i...
I chyba tyle w sumie.
<laughs> Chyba cztery.
No nie.
Coś jeszcze było, ale to na bieżąco wyjdzie.
Dopiszę.
No, wytnij trochę.
Jak sobie przypomnisz.
Okej. Pff, nie wiem, chcemy coś jeszcze dodać o tym?
E, nie, nie ma sensu. Po
Czekajcie,
No.
prostu...
barwa, zapach, smak, konsystencja i wygląd zewnętrzny chyba
Otwierajcie.
Chyba że chcesz rozciąć.
jeszcze.
No...
Czyli pięć.
Czekaj,
Dobra.
A to się sprawdzi na Wikipedii.
Metodą konwencjonalną.
Nie, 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 nie ma szans.
Po prostu tak...
No.
Jestem trochę ciekaw tego, bo mówi się, że durian jakoś mega śmierdzi czy coś, a właściwie nie zapowiada się, żeby była jakaś tragedia.
Na stoiskach jakoś nie śmierdział też.
No. I?
Wygląda jak taki...
Żyjemy cały czas i...
Zapomnę jakąś zwiechę, sorry.
I faktycznie trochę jakby taka cebulka z czymś tam, no...
Cebula.
No jak taki konkret trochę to właściwie pachnie.
Ale
Nie, źle.
Cebula, ogórek i ananas?
warto też, warto też powiedzieć, że wygląda to nieciekawie, jak jakieś e, zdechłe ciało, znaczy jak wygląda jak ciało pozbawione skrzydeł jakiegoś ptaka.
Tak, no. Jeszcze takie miękkie.
I ma konsystencję taką dziwną, nieprzyjemną, taką
Jest miękkie.
No
Jest...
gąb, trochę gąbczastą, ale mię, mięsistą.
właśnie.
Yy.
Bardzo to jest dziwne, naprawdę.
Nie dotykaj tego.
Czekaj, zbliżenie.
Trochę jakby takie mięso by się dotykało, bo w różnych miejscach jest różny stopień, ee, tak.
Tutaj twardsze, tutaj miększe, naprawdę jak takie mięso. Czuję się, jakbym jakiegoś trupa po prostu dotykała. I tak to też śmierdzi.
Um, to co, rozkroić go najpierw, zobaczyć?
No.
Tak czy tak?
Nie wiem, no jakieś tam kawałki, takie większe, żeby to do buzi włożyć.
Dla mnie malutki.
O, jak mięso,
O.
Jak, jak to się Wiki kroi?
kurczak trochę.
Tak, no.
A... No, jak...
To wygląda jak jakaś paćka w środku.
Eee.
Masło.
No takie kuźwa, dziwnie się to tenteguje.
Mogę to...
Weź drugi kawałek utnij.
No, no i każdy po takim jednym do buzi. O, o, no. Dobra, to bierzemy. Po kawałeczku.
Ja też muszę spróbować.
Się boję w sumie.
Ty, no większy. Czekaj, jeszcze nie bierz do buzi. To musimy wszyscy naraz.
Ej, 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 taki ogórek.
Ej, jakaś miska na żygi będzie?
O!
Ja pierdolę. Ratunku!
<laughs> Dobra. Ready, steady, go? <laughs> Dobra, lecimy z tematem.
<laughs> Nie zachęciłaś mnie tym.
Lecimy. Raz, dwa, trzy. O!
Cebula. To smakuje jak cebula.
Mm.
Lub...
Boże, jakby się zamknęło, jakby się przytkało nos, to może by to jakoś lepiej poszło. Nie wiem w sumie.
No weź, całe.
Mam dobre porównanie.
O, no posłucham, bo...
Jak weźmiecie patelnię, dużą ilość oleju i cebulę i zaczniecie ją smażyć, ale słuchaj, wysmażycie ją tak, że już będzie totalnie szklista i ciapciasta.
Tak. Mhm.
Następnie weźmiecie tą patelnię na słońce, zostawicie ją na dwadzieścia cztery godziny na słońcu pod przykryciem
Z cukrem trochę jak dla mnie.
i obejdą ją muchy, <laughs> bo będzie już taka śmierdząca, to to mniej więcej tak smakuje.
Właśnie to nie jest dobre. No, ja na przykład lubię cebulę i tego typu jakieś tam rzeczy, ale to dla mnie...
Bo to jest jak cebula, tylko taka właśnie, która już się zestarzała i już jest taka właśnie
Tak. Jest takie
Ja już sobie kawałek.
obryziona przez robaki.
skiśnie, tak jakby skisła już.
To jest kawałek?
Ja to gryzłam.
Tak, weź cały, no.
Skiśnięta właśnie.
Zeruj, zeruj, Iga, bo to... Co, jeszcze po jednym?
Dla mnie słodka cebula, karmelizowana cebula jakaś taka skisła.
No jeszcze bym wziął jednak.
O konsystencji masła.
Ja walczę z tym małym kawałkiem i nie jestem w stanie go zjeść.
Konsystencja jest spoko.
Masła.
Dawaj, na raz.
Nie.
Hmm. A co to było?
Sorry. Mm-mm. Nie.
Nie jest takie złe.
Z wierzchu są takie jakby włókna tutaj, nie?
Mam odruch wymiotny, Iga, serio.
Tu są takie jakieś, jakieś włókna, coś w tym stylu, takie twardsze jakby.
Masakra.
Mhm.
Taka skórka.
Macie chusteczki? Mogę wytrzeć ręce, bo obrzydza mnie to, że mam to na sobie.
Mam tylko jedną.
Obliż, obliż. Kurde, no.
Nie no, słodka cebula, ja wam mówię.
Nie, tota- totalnie nie. Dobrze, że mam piwo, znaczy napój.
Nie, nie jest to dobre, w żaden sposób nie jest to jak powiedzmy owoce, no.
Uuu.
Czyli no, nie wiem, jak ludzie to mogą jeść tak po prostu na co dzień, w sensie no...
Ale jak żałobnie się zrobiło.
No ale na przykład pomyślmy, w jaki sposób można wykorzystać duriana? Czy można go do tej...
No są szejki z duriana nawet.
Co są?
Szejki.
Bo dodajesz do nich tonę cukru i mleka, więc zabijasz ich smak.
Tak, ale wiecie, że tak norma... Tak, żeby normalnie to w kuchni wykorzystać, że robimy jakieś danie i dodajemy duriana, albo robimy jakiś deser i dodajemy duriana, okej, bo...
Nie wytrzymałabym z tym zapachem samym,
No.
Ale ja mam wrażenie, że ten durian kupują tylko turyści z ciekawości.
jakbym, jakbym to gotowała. No nie, właśnie, jak przychodziliśmy wczoraj... E...
Czy ktoś z lokalców to kupuje rzeczywiście?
No nigdzie nie było w takiej jakby kuchni dla lokalsów.
Widziałam właśnie wczoraj, przechodziliśmy obok jakiegoś stoiska i widziałam, że lokalsi normalnie to kupowali, brali to w foliówki i na skuterek i jechali z tym gdzieś.
W sumie co się dziwić, jak oni jedzą fermentowane jajka, które są już przezroczyste w środku, to minus dziesięć.
E, podsumowanie, pod, podsumowanie duriana. E, w skali od jeden do dziesięciu, Wiki?
Ja nie mogę wytrzymać z tym zapachem. Jest dla mnie, no...
No jest paskudny. Nie wiem, nie umiem tego porównać do czegokolwiek, ale no... E, siedzimy tutaj dosłownie jakieś dziesięć minut i już e, cały pokój jest przesiąknięty tym zapachem. To jest straszne.
To już weszło w meble na amen. <laughs> Już tak zostanie tutaj.
No.
Nikt nie będzie chciał wynająć tego pokoju.
<laughs> A jeśli chodzi o smak, to konsystencja jest taka... Taka paćka trochę się robi, ale są takie włókna, jest taka skórka z zewnątrz, ale smak jest y, strasznie przeciętny. No, <laughs> no dobra, jest po prostu niedobre.
Przeciętny.
<laughs>
Jest po prostu obrzydliwe.
Ja daję takie półtora na, na, na dziesięć, tak po prostu.
A to pół to, przepraszam, dlaczego?
No nie wiem, bo ta cebulka i tak...
Za ładny odcień żółty?
No.
Nie wiem, no dobra, jeden, góra półtora. Powiem tak, że już tego raczej nie planuję zjeść w przyszłości.
Tomek.
Wystarczy.
No jeśli chodzi o mnie, no to właściwie spodziewałem się jakiejś większej tragedii, katastrofy. E, ogólnie ma to potencjał, bo na przykład jakby ktoś mi to podał z kieł...
Czym, kurwa?
Słuchajcie, ale jakby na przykład dostał to z kiełbasą grillowaną taką, wiecie, z żywego ognia, no to pasuje to do tego, nie? To można zjeść z kiełbasą. Oni jeszcze tego nie wiedzą, ale myślę, że to jako dodatek gdzieś tam do grilla <laughs> mogłoby mieć jakiś sens, ale tak, konsystencja spoko, kolor jest ładny, walory smakowe gorzej. dwa i pół na dziesięć, bo no, znaczy może dwa, nie? Ale no nie ma tragedii, spodziewałem się czegoś gorszego, a chciałbym na przykład zjeść to kiedyś taką, wiecie, dobrą, grubą kiełbasą z grilla, taką wysmażoną, z taką skórką grubszą i może to wtedy by...
Nie mogę wyjść z podziwu, o czym ty pierdolisz właśnie.
Dobra, no to moje zdanie znacie, myślę, że warto spróbować. Yy, jeszcze przekazujemy głos do eksperta, pani dietetyk.
E, jedyną pozytywną cechą tego produktu jest kolor, który jest w miarę spoko, więc jeżeli chodzi o barwę, daję, bo ocena organoleptyczna zazwyczaj daje się od jednego do pięciu, więc barwa daje cztery.
Cytrynowy.
Jeżeli chodzi o ogólny wygląd zewnętrzny, jest tragedia, bo to wygląda jak ciało jakiegoś martwego zwierzątka, jedynie kolor po prostu ratuje cały ten produkt. Dlatego wygląd jeden. Smak jeden, a jeżeli by się dało dać niżej, to bym dała. Zapach też jeszcze niżej bym dała niż jeden. E, I konsystencja również tragedia, więc y, średnia wychodzi, podejrzewam, jeden dwadzieścia pięć, ale i tak jest zbyt wysoka.
Nie, ja nie czuję.
Znaczy jest, ale...
Ja czuję troszkę cebulkę taką.
Mhm.
Cebulę.
Ale dla mnie na przykład ten zapach jest, jest straszny. Ja nie mogę, tak, no jakby przytłacza mnie, to jest takie,
Duszący?
Bo ja w ogóle go nie czuję.
dla mnie to jest za ciężkie. I tutaj siedzimy i już mi się zrobiło, czuję już, że jest mi gorąco tutaj i, i ten zapach jakoś tak...
To czekaj, to klimę może trzeba włączyć po prostu.
Ale, ale nie, ogólnie nawet go czułam, jak siedziałam. Wyszłam spod prysznica i czuję go, jak trzymaliśmy go pokój dalej. I, i, i tutaj jak go otworzyliśmy, to...
To ja nie czuję. U mnie cztery na dziesięć nawet.
Bezwonny to on na pewno nie jest,
No.
Ej, ja nie czuję tego zapachu.
zacznijmy od tego. Ale generalnie spodziewałam się tragedii i jest tragedia moim zdaniem. Czyli po prostu wszystko zostało spełnione, co miało być spełnione.
A ja właśnie...
Test uważam za udany.
Ja się spodziewałam czegoś takiego... Y, wszyscy mówią o durian, śmierdzi, coś tam, tego sprawy, ale właśnie spodziewałam się, że to tylko zapach jest taki o, a smak
Ale dobry.
Beznadziejny.
będzie spoko. Ale jednak nie, jednak po prostu...
Jest jeszcze i...
Spodziewałam się czegoś...
Ogólnie patrząc z tych tajskich smaków, które poznaliśmy, to jadłem gorsze rzeczy tutaj. Mianowicie te lejsy, te zielone, te o smaku tych...
Nie, no bez porównania. To jest jeszcze gorsze niż te lejsy.
Według mnie też jest gorsze.
No nie.
Lejsy przynajmniej możesz chrupać, a jesteś jakby...
Jakie to one w ogóle były, te zielone? To nori...
E, nori.
Nori.
Nori, nie, to dla mnie to była tragedia, to było, Jezu, ciary mi przechodzą.
Ale generalnie, generalnie w podjadaniu często chodzi o to, żeby coś ci chrupało. Czyli to może być niedobre, ale ludziom chodzi o to, żeby chrupało. Dlatego często jak ktoś przychodzi na dietę, to poleca się mu na przykład jabłko albo marchewkę, bo chrupie.
Jak masło.
I ludzie są uzależnieni od tego, że to chrupie. I jakieś chipsy, no właśnie, tu
No to tutaj styropian będzie chrupał.
A możesz to rozsmarować jak awokado na kanapce.
nic nie chrupie. O, jest potencjał, Tomek,
Mm.
No,
Jest
popatrz!
no możemy zrobić pastę durianową.
potencjał.
Ej, ale
<laughs>
O.
zauważyliście, że tutaj nie ma awokado? Tak na sprzedaż nie ma tutaj awokado, nie?
Faktycznie, rzeczywiście.
I tak samo, Wiki, kiedyś, czy ty chciałeś, chciałeś zamówić e, szejka z awokado i gościu powiedział, że już nie ma.
To Wiki chciała chyba.
No faktycznie.
No nie było go.
Może nie, sezonu nie ma, czy co?
Ale, ale co tutaj nie ma sezonu teraz?
Nie mam pojęcia.
Przecież zaczyna się lato u nich, nie?
Nie.
E, nie, teraz jest ta pora sucha, gorąca. Dokładnie, ale e, w ramach pocieszenia przez to, że bo tak wiecie, trochę tutaj entuzjazm opadł, bo durian blefu i w ogóle.
Ja wiecie.
Ala, prosimy podaj kolacji brak.
Kolacji brak.
To podsumowując, dziękujemy wam bardzo za...
Myślałam, że już podsumowaliśmy.
No, no. Słuchajcie, no dziękujemy za wspólnie spędzony czas, za to, że chcieliście czegoś fajnego się dowiedzieć.
A, dobra.
Subskrybujcie.
Eee, doceniamy, no.
Łapki w górę, stópki w górę!
Uhu. Eee, doceniamy to, że, że chcieliście zobaczyć, jak się męczymy z durianem. No i co tam więcej? Zachęcamy do śledzenia nas. Kolejne jakieś fajne produkcje powinny się ukazać. Jeśli macie coś, co chcielibyście zobaczyć, żebyśmy nie przetestowali, to...
Chyba założę kanał na YouTubie, moi drodzy.
No, nie przetestowali, to...
Chyba założę kanał na YouTubie, moi drodzy.
No, ala dietetyk na wygnaniu. E, no. No to co, no super, dziękujemy. Bawcie się dobrze i czekamy na odzew z waszej strony.
Kupujcie dużo owoców, mają dużo witamin i antyoksydantów, polecam!
Ala Krakowska.
Trzymajcie się, pa!
Koniec. Pięknie.
Ja powiedziałam, kupujcie dużo owoców, bo mają dużo owoców. O, myślę, że powiedziałam, kupujcie dużo owoców, bo mają dużo owoców i antyoksydantów.
Uo.
O, mamy to. Mój ojciec mówił, że najgorsze były lody z duriana, że jak kiedyś jadł, to się zeżygał. <laughs> Ale naprawdę zjadłem go z kiełbasą taką z ogniska.
Dla mnie to jest...
Ten tekst z patelnią bardzo fajny.
No bo ona tak smakuje, tak?
Ale powiem jak...
I po durianie. Wiki, która siedzi obok duriana.
Co nie, bo dzisiaj na przykład...
Kiedyś to były inne czasy zupełnie.
Śmierdzi to.
No. Potrawiakowi wyślę.
No właśnie, ala popatrzcie.
Chcesz dodatkową poduchę? O.
Oczywiście ten ostatnio nie będą się do niczego nadawały na miniaturkę.
Ale to śmierdzi.
A jest...
Albo na to...
Już nie mogę wytrzymać.
Ej, mogę się popsikać dezodorantem, tylko... Ja się... Aaaa!
Nagra.
Pytanie.
No.
Co? Mogę iść po piwo?
Po piwo? Możemy to moje na spółę pić.
Nie, nie możesz pić na wizji.
Ja, ja się nie nadaję.
To robimy!
No bo, no uwaga.